Dzień dobry Państwu, to nasz kolejny subiektywny przegląd wydarzeń z ostatnich tygodni. Działania służb i instytucji państwowej miały na celu wywołanie efektu mrożącego nie tylko wobec sędziego Żurka, ale także innych sędziów. To cytat z wyroku Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, który kilka dni temu, szesnastego czerwca, zapadł wobec, w sprawie pana sędziego Waldemara Żurka właśnie. Europejski Trybunał stwierdził naruszenie konwencji europejskiej. Zostało naruszone prawo do sądu, ponieważ sędzia Waldemar Żurek nie miał jak odwołać się od decyzji, która skróciła kadencję jego w Krajowej Radzie Sądownictwa, oraz artykuł dziesiąty, czyli prawo do wolności słowa i wyrażania opinii. Trybunał podkreślił, że te szykany, które były prowadzone wobec sędziego Żurka, czyli przesłuchiwanie go wielokrotne, przesłuchiwanie członków jego rodziny, wielokrotne jego wzywanie do C B A, do prokuratury, kontrola podatkowa, to miało na celu szykanowanie go i zastraszenie.
trzynastego czerwca prezydent Duda podpisał ustawę o zmianie ustawy o Sądzie Najwyższym, która to ustawa miałaby wypełniać wedle założeń prezydenta i większości parlamentarnej, wypełniać trzy kamienie milowe nakreślone przez Komisję Europejską po to, aby móc zwolnić środki z Funduszu Odbudowy. Ta ustawa jednakowoż nie wypełnia żadnego z tych kamieni milowych. Została przyjęta w kształcie bez poprawek senackich. Przypomnijmy, że Senat wprowadził kilka bardzo istotnych zmian, poprawek do tej ustawy, które miały no, wykonać orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości z lipca zeszłego roku, a tym samym wypełnić te kamienie milowe. Przypomnijmy, likwidację Izby Dyscyplinarnej, przywrócenie zawieszonych sędziów do orzekania i zmiana w systemie dyscyplinowania sędziów tak, aby zapewnić sędziom bezstronny i niezawisły proces. Te zmiany nie zostały wprowadzone, te zmiany nie zostały pierwot-, w pierwotnym kształcie ustawy uwzględnione, tym samym ustawa według projektu prezydenta Dudy w żaden sposób nie wypełnia, nie wypełnia tych kamieni milowych. Nadal sędziowie są nie przywróceni do pracy, nie ma jakiejś czytelnej, jasnej procedury, która by pozwalała im star- startować czy starać się o to przywrócenie do pracy przed niezawisłym sądem. Nadal funkcjonuje ustawa kagańcowa, nadal funkcjonuje Izba Dyscyplinarna, więc raczej małe szanse na to, aby Komisja Europejska uwzględniła tę ustawę jako wykon- wykonującą kamienie milowe.
I K i no, Neo-K R S nadal jest na celowniku Komisji Europejskiej, a to dlatego, że został wybrany nowy skład Neo-K R S. To już jest Neo-K R S bis. Oznacza to, że Komisja Europejska może wciąż wszcząć kolejne postępowanie przeciwnaruszeniowe wobec Polski, które właśnie będzie tym razem spowodowane działalnością Neo-K R S, bo przypomnijmy, że zarówno T S U E, jak i E T P C Wypowiedziało się już, że procedura wyboru piętnastu sędziów, członków do Rady jest niezgodna z polską konstytucją i prawem unijnym.
drugiego czerwca <clears throat> Izba Karna Sądu Najwyższego wydała uchwałę w składzie siedmiu sędziów, w której to uchwale padły bardzo ważne stwierdzenia. Po pierwsze, Izba Karna w tej uchwale siódemkowej powiedziała, że ta neo-K R S, która teraz funkcjonuje, która w poprzedniej kadencji funkcjonowała, nie jest Krajową Radą Sądownictwa, o której mowa w Konstytucji, czyli nie zapewnia no, tej konstytucyjnej roli strażnika niezależności sądownictwa i niezawisłości sędziowskiej. Izba Karna w tym składzie siódemkowym powiedziała też bardzo ważne, ważną rzecz, że wszelkie wnioski o wyłączenie tak zwanych neosędziów powinny być rozpoznawane, co wydaje się oczywiste, przez sędziów, co do których nie ma jakichkolwiek wątpliwości co do sposobu ich powołania, i także wszystkie środki zaskarżenia, apelacje, zażalenia, skargi o wznowienie postępowania, wszystkie te, w których są podnoszone zarzuty nieprawidłowości powołania poprzez neo-K R S, również powinny być rozpoznawane przez sędziów prawdziwych, prawidłowo powołanych, tych, co do których nie ma wątpliwości, jeśli chodzi o ich niezależność i bezstronność.
Z kamieni milowych również niewiele sobie robi Izba Dyscyplinarna, bo to przecież był ten pierwszy i podstawowy kamień milowy, bo Izba Dyscyplinarna działa nadal. Dzisiaj rozpoznawała sprawę pani sędzi Lutostańskiej z Olsztyna. Przypomnijmy, że chodziło o to, że sędzia miała na sobie koszulkę z napisem Konstytucja. W Izbie Dyscyplinarnej wyznaczone są już też kolejne terminy. szóstego lipca będzie rozpoznawała sprawę pana sędziego Gąciarka, a trzynastego lipca pana sędziego Raczkowskiego. Za każdy dzień działalności Izby Dyscyplinarnej bije licznik kar. Dzisiaj wynosi on dwieście trzydzieści jeden milionów euro.
I dzisiaj też mija pięćset osiemdziesiąt jeden dni od czasu, kiedy został zawieszony pan sędzia Igor Tuleja i nie może orzekać.
A z takich milszych rzeczy, proszę Państwa, osiągnęliśmy pierwszy nasz cel na Patronite. To cel w wysokości pięciu tysięcy złotych. To jest kwota, dzięki której możemy być spokojniejsi o nasze bieżące wydatki, wydatki biurowe i nasze codzienne działanie. Będziemy mieć nowe cele, nowe nagrody i też jesteśmy od wczoraj na Instagramie.
Zapraszamy do śledzenia nas. Dziękujemy.